Witajcie w pierwszym odcinku FIFA dwa tysiące dwa World Cup. Dzisiaj może patriotycznie wybierzemy sobie Polskę i weźmiemy udział w rywalizacji o mistrzostwo w Korei i w Japonii. Jak wygląda nasza grupa? Grupa śmierci to nie jest, bo jest tylko Polska, Portugalia, Republika Korei i Stany Zjednoczone. Więc nie powinno być tak ciężko. Pierwszy mecz, mecz otwarcia, zagramy z Republiką Korei. Weźmiemy sobie Polskę oczywiście. Busan. Hmm. Także te mistrzostwa są rozgrywane w Korei i w Japonii. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Czy dostaniemy się do finału? Pożyjemy, zobaczymy. Rozpoczyna. I już gramy. Jak widać tutaj już Kryszałowicz ciśnie, ostro, ostro ciśnie. Proszę Państwa, Krzynówek, ale, od, ale ładnie odebrał. Podaje do Kryszałowicza. Kryszałowicz, co on zrobił? Jest, jest, jest. Wysuwa się na podanie. Proszę Państwa, co za emocje. Kukiełka, kukiełka. Ale ładny ślizg. Jaki faul. Panie sędzio. Przecież to było czyste zagranie kukiełki. Nawet go nie dotknął. Panie sędzio. Co to było? Jeszcze żółta kartka. Jak widać, Korea ma dużo hajsu z tego, że u niej są ro-, or-, rozgrywane mistrzostwa, no i przekupiła sędziów. Ładnie, Żewłakow. Żewłakow! O ludzie, grają jak polska reprezentacja w piłkę nożną. Dobra, jest Kukiełka do Żewłakowa. Żewłakow do Włodacha. I Kryszałowicz. Proszę Państwa, odbiera Świerczewski, ale nie, Korea jest za dobra. I ciśnie Władoch, Władoch ciśnie Kukiełka. Co zrobi Kłos? Kłos, Kłos, daje Kłos. I wystrzelił piłkę daleko, daleko w niebiosa. Proszę Państwa, te emocje, te wybuchy. Kukiełka do Krzynówka. Krzynówek do Iwana. Iwanów do Kryszałowicza. Kryszałowicz biegnie, ale czy dobiegnie? Ktoś się wysuwa na podanie. Ktoś tam się wysuwa. Uczcijmy ten strzał minutą ciszy. Nie da się tego inaczej dopisać. Już dwunasta minuta prawie za nami. A tutaj walczymy ostro Polska, Iwan, Iwan, Kryszałowicz. Świerczewski biegnie, ale czy dobiegnie? Nie dobiegł. Władoch. Odbierz mu piłkę, Władoch. Dobrze. Jedyna dobra interwencja w tym meczu Polski. O ludzie. O jest, jest, dobrze, Kryszałowicz. Gdzie jest Olisadebe? Gdzie jest nasz murzyński kolega? Jest, wysuwa się na podanie. Olisadebe. Olisadebe. <laughs> Ale Władoch, Władoch ratuje sytuację Polski. Kryszałowicz, Krzynówek, Krzynówek do Kryszałowicza, Kryszałowicz do Olisadebe. Olisadebe, Olisadebe biegnie, biegnie i strzał. Gol! Co to była za ognista piłka Olisadebe? Nasz afrykański kolega strzelił piękną bramkę. Obejrzymy to jeszcze raz. W sam róg. Piłka nie do obrony przez tego bramkarza.
Dzięki czemu Polska prowadzi jeden zero na meczu otwarcia z Koreą. Olisadebe, jak widzicie, jest w dobrej formie, jest w dobrej formie nasz kolega. Ale, ale już reszta reprezentacji niestety nie, oprócz Władocha. A Kukiełka jak zwykle swoje. Świerszczewski. Świerszczewski. Komu, co on zrobi z tą piłką? No właśnie, nic nie zrobi. Ale co to? Gramy dalej. Władoch. Władoch ratuje sytuację, on jest dzisiaj w doskonałej formie. Następnie Kryszałowicz. Kryszałowicz. No goni go. Ludzie. Krzynówek. Proszę Państwa, co to są za strzały? Władoch, Kukiełka, ale go, ale ładnie to broni, poświęcając się na zawodnik. No ale co z tego, jak my tego nie wykorzystujemy takiej akcji? Teraz Polska miała ogromne szczęście, ponieważ zawodnik Korei nie trafi. Nie będziemy oglądać tego. Podanie. I Kukiełka do Władocha. A jak ten Kukiełka podał biednemu Władochowi. Polak łapie. Dudek. Dudek. Dudek wykopuje daleko, proszę Państwa, jak on ładnie kopnął. Tutaj Olisadebe się potknął chyba, nie wiadomo co. Tutaj kolejny się potyka. Chyba nie związali butów. Panie sędzio, spalony! Panie sędzio! Ha, słupek! Każdy głupek trafia słupek, jak to mówią nasi koledzy z reprezentacji polskiej. To o nich jest właśnie to, ale Korea też tak robi. Już dwudziesta siódma minuta za nami. Kukiełka. Trzeba by rozpocząć jakąś akcję, Żewłakow. Do Świerszczewskiego. Świerszczewski, Krzynówek. Tam jest na pozycji Iwan. Iwan, Iwan się rozpędza, ale Iwan, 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 Iwan. Dobrze, Iwan. Kurczę, no Iwan. Biegnij. No nie, do tyłu. Do tyłu się nie gra, nie uczyli was w podstawce, jak się gra w nogę, jak się gra w gałę. W gałę się tak nie gra. Władoch. No ale się biją po prostu jak wszyscy do jednej piłki. Co, jak tak można grać? Ale jest Olisadebe. Olisadebe. A, zablokowany strzał. Jak widzę, przekupny sędzia znowu gwiżdże. O, ten już jak się zwija z bólu. Nie, to przecież obok było. Było widać, że obok. No ale cóż, gramy dalej. Już trzydziesta druga minuta meczu. Za chwilę będzie koniec pierwszej połowy. Proszę Państwa, gramy, gramy, gramy i nie przegrywamy tego. Świerszczewski. Krzy-, Krzyształ-, Kryszałowicz. Świerszczewski, biegniesz po tą piłkę. Dobrze jest Żewłakow. Jest Świerszczewski. Jak on to wykopnął, ale ktoś tam jest, ktoś tam jest. Ale no oczywiście, po co wziąć piłkę? Po co? Dobrze, jest podanie, jest podanie do Olisadebe. Olisadebe wybiega. Olisadebe wybiega. Co on zrobił z tą piłką? Olisadebe.
Sędzia znowu gwiżdże.
Co to? Co to? Co się stało? Czerwona kartka dla Olisadebe? Jak widzę, rasizm w tej Fifie jest na poziomie. Żeby czerwoną kartkę dać osobie tylko dlatego, że jest... Gdzieś trafi w piłkę. Żeby czerwoną kartkę dać osobie tylko dlatego, że jest innej, innego ubarwienia skórnego? Co to jest? Rasizm. A FIFA podobno wspiera rasizm. Znaczy nie wspiera rasizmu. To jak widzę, mamy kolejny przykład, że FIFA jest za rasizmem. Ale cóż, gramy dalej. Biedny Olisadebe będzie musiał teraz resztę spędzić na ławce. No jest jeszcze kolejny mecz, prawda, Olisadebe? Brawo! Brawo! O ludzie. Bez Olisadebe nie wiem, czy to wygramy, ale gramy dalej. Łapcie to! Dobrze, jest Władoch, Władoch jest, jest dzisiaj na ten, na propsie. Ha, nie trafił. Polish noob. Haha. Za chwilę koniec pierwszej połowy, a Polska prowadzi z Koreą. Kukiełka, Kłos, Krzy, Krzynówek, Świerszczewski. Świerszczewski, dobiegniesz, dobiegasz. Iwan, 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 biegniesz. O Iwan. Władoch, Żewłakow. O ludzie, pomi pomińmy milczeniem te strzał naszej polskiej reprezentacji. Żewłakow, ja... Żewłakow, wszystko niszczysz. Na chwilę chyba zejdziesz z boiska. To co, koniec pierwszej połowy. No i co? I gramy dalej. Druga połowa. Czy Polska przejdzie do finału, czy też nie? Kukiełeczka. A, nie trafił w piłkę, nie trafił w tą gałę. Kukiełka. Do Iwana. Iwan, biegniesz, Iwan, biegniesz. Iwan, sam, strzał. Bramkarz broni. Nie będziemy patrzeć na ten słaby strzał. Żewłakow, tylko nie ty, Żewłakow. O, nawet to kopnąć nie umie. Koledzy, tak się nie gra. Już pewnie ten. Dajesz Kukiełka, ty jesteś... Nie, ty nie jesteś w formie, ale coś tam. A, Kukiełka nie zdąża. Ha, nie trafił. Nie trafił. Ha, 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 nie trafił. Jak widać, Polska ma tylko dwa strzały, ale z tego jeden gol. Władoch, Władoch, musisz ratować sytuację. Dobrze, Władoch. Władoch podaje. Władoch, jak widzę, trzyma w ryzach polską reprezentację. Dajesz Iwan, Iwan, Iwan! O, Iwan. Gdzież Olisadebe? Olisadebe, właśnie na to boisko. Wiem, że FIFA to rasizm, ale trzeba do nich napisać. Do Ligi Ochrony Człowieka. Że, że FIFA wspiera rasizm, to może odpuści.
Tak, to będzie dobry pomysł, Olisadebe. Musisz napisać do praw, do ten, do organizacji, która chroni prawa człowieka i powiedzieć, powiedzieć, że FIFA tylko dlatego, że jesteś murzynem, to ciebie zdjęła z boiska, no bo tak to wyglądało, bo trafiłeś piłkę, więc... No ale trudno, gra się dalej. Żewłakow, goń go! Nie, <laughs> nie, Polacy! O, trzeba się wspiąć, wspiąć się w garść. Nie jakiś Lin, coś tam, którzy grają od pół roku, nas, pok- nas pokonują. Dajesz, Iwan, dobrze. Ciśniesz. Iwan, do kogo ty to podałeś? Jak tak będziemy grać, koledzy, to później każdy to nam nie pójdzie. Nie możemy grać tak jak Żewłakow. Dajesz, Kryszałowicz! A zablokowany strzał. No ale nie narożny, nie narożny, koledzy, nie narożny! Polska dwa na dwa, Republika sześć na dwa. Co oznacza, że nasz bramka słabo broni. Dobrze, Kryszałowicz jest, jest, jest i mocny podanie, mocny strzał. Słupek! Walcz, walcz o gałę, walcz! O kurczę. Jak można trafić słupek przy tak ważnej okazji? Może jest twoja jedyna okazja w życiu, żeby stać się sławnym. A ty to zepsułeś. Gramy, panowie, w gałę. O kurczę. Kto go tam zostawił? Kukiełka. Wszystko oczywiście jego wina. Mocne podanie. Iwan przejmuje to mocne podanie i ciśnie Kryszałowicz. Ale on ma speeda. Podanie do Iwana. Iwan i strzał z pierwszej. Gol! dwa jeden. Iwan! Dzięki Iwanowi Polska ma przewagę. Piękny gol, piękny gol Iwana z pierwszej gały. Gramy, ga, gramy koledzy, gramy. Bramkarz! Dobrze. sześćdziesiąta dziewiąta minuta. Ej, ale on chyba wyszedł z pola. Z gałą w ręku. Iwan. Dobrze, do Kłosińskiego. Kłosiński do Iwana. Iwan. Iwan. Kryszałowicz. Nie, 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 nie. Nie tak. Tak się w gałę nie gra. O kurczę, się siebie kopnęli. Po prostu. Czy, czy nasza polska reprezentacja staje się powoli jak Żewłakow? Mam nadzieję, że nie. Jeżeli tak dalej pójdzie, to za chwilę no same Żewłakowe, które nie umieją piłki kopnąć. Trzeba zmienić tego Żewłakowa. Tylko że chyba przekup... No biegnij, Kryszałowicz! Kryszałowicz, nie tak!
Musi mieć większego speeda. Żewłakow! Znowu zaś zepsuł sprawę. <laughs> O ludzie, ale nie tak jak ten. Nie wiem, gdzie on kopnął, gdzieś w kosmos. Pff. Może chciał do jakiegoś kibica, nie wiem. Ale nieważne, bo to oni stracili gałę. Piłkę. Potocznie zwaną gałą, albo piłka potocznie zwana... Nie, albo gała potocznie zwana piłką, to zależy kto woli. Iwan teraz oczywiście nie przejął podania. Żewłakow! Nie, czemu Żewłakow jest na tym skrzydle? Do bramkarza. Do bramkarza podaj, do bramkarza. Do bramkarza podaj! A nie w słupek, no ludzie. Prawie samobuja strzelił. Co ten bramkarz nie umie łapać, albo ty nie umiesz spadać. Dajesz Kryszałowicz, Kryszałowicz. Masz gałę. Iwan. Iwan ma speeda? Nie ma speeda. A chwilę koniec meczu, ale Polska wygrywa. Gramy w gałę. O kurczę. Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Bo jeszcze to przegramy, ale nie. Iwan, Iwan! Iwan został popchnięty brutalnie przez zawodnika. Kryszałowicz goń gałę. Dobra, pokryjmy, pokryjmy naszych zawodników. Polskiej representation. Teraz by się przydał kolega Kurek, który tutaj wszystko przekalkulował. Ale podanie, ale komu? Dobrze, że my tak nie gramy. Nie, nie Dudek, nie wykopuj tego! Nie umiesz kopać daleko, Dudek. W ogóle nikt nie umie. Gdzie jest, gdzie jest ten? To był Kłos? Gdzie jest ten nowy nasz kolega w dobrej formie? Tu jest Waldoch. O, Waldoch, jak Waldziu. Waldoch. Iwan, do Iwana. Za mocno, tak się... Oddawaj gałę! O, widzicie? A temu nie zagwizdał już.
Iwan. Iwan ma speeda? Nie ma. Na chwilę koniec meczu, ale Polska wygrywa. Gramy w gałę. O kurczę. Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Bo jeszcze to przegramy, ale nie. Iwan, Iwan! Iwan został popchnięty brutalnie przez zawodnika. Kryszałowicz goń gałę. Dobra, pokryjmy, pokryjmy naszych zawodników. Polskiej representation. Teraz by się przydał kolega Kurek, który tutaj wszystko przekalkulował. Ale podanie, ale komu? Dobrze, że my tak nie gramy. Nie, nie Dudek, nie wykopuj tego!
Nie umiesz kopać daleko, Dudek.
감사합니다.
W ogóle nikt nie umie.
월드컵 경기.
Gdzie jest, gdzie jest ten? Tu był głos? Gdzie jest ten nowy nasz kolega w dobrej formie? Tu jest Waldoch. O, Waldoch, jak Waldziu. Waldoch. Iwan, do Iwana. Za mocno, tak się... Oddawaj gałę! O, widzicie? A temu nie zagwizdał już. Przewracają się wszyscy. Nie! Jest! Żewłakow! Żewłakow pierwszy raz dobrze coś zrobił. Walcz o gałę. Walczmy o gałę. Dobrze. Kozimiński. Kozimiński, dobre podanie, ale nie, już nie. Ale jest! Tomasz Iwan! Co Tomasz Iwan? Man of the match? Powinien być Waldoch. No ale dobra, nie kłóćmy się. Polska wygrała pierwszy mecz otwarcia. Dzięki czemu? Dobrze, tutaj mamy, jak widać, Polska tylko czterdzieści cztery procent, ale jednak my wygraliśmy. Faule trzy, no bo Korea ten sprzeda-, o, przekupiła sędziów. Także Polska była cenniejsza i w ogóle lepsza. No i teraz kolejny mecz będzie z Portugalią. Jak wygląda sytuacja w grupie? Polska z trzema punktami na razie prowadzi. No i co? Teraz mecz z Portugalią. Dobrze, no to ja się z wami na dzisiaj żegnam. Z tym optymistycznym akcentem, ponieważ Polska wygrała. Cześć!